Cześć, hej, hello, witam w kolejnym odcinku Toy Story. Dzisiaj gramy dalej w zabawy Bonnie.
Uciekliśmy z łapki wiedźmy, kowboju. Patrz, statek kosmiczny!
Jesteśmy w domu Bonnie, a zła wiedźma zrobiła dla nas mnóstwo zagadek, dlatego musimy je rozwiązać.
Możemy nim odlecieć! O nie, panie kowboju, nie zatrzymuj się!
Patrzcie, jak fajnie surfuje, super, tak chudy, schyl się, pięknie.
Skacz na drugi tor!
I o, jakie salto zrobił, bardzo, bardzo fajne.
Ostrzeżenie. Silniki stanęły.
Weszliśmy do kapsuły.
Powtarzam, silniki stanęły.
O, tutaj trzeba powsadzać baterie.
Zasilanie awaryjne przywrócone.
Cztery baterie potrzebujemy, tak, pierwsza już włożona.
Są opakowania po bateriach, ale gdzie są baterie?
Co, wchodzimy na motylka. Windą do góry, tak jest. Łopa, dalej ślizgaj się, chudy, jesteś jak najlepszy surfer, tak. Łopa, hopsa, można przeskakiwać z jednych na drugą, tylko trzeba uważać na głowę i się schylać. Tak, wow, wow, pam, pam, co to, pięciocentówki.
Władam magią! Nie pokonacie mnie!
Pokonamy cię, tak, na pewno. Wow. Ostrożnie, chudy, uważaj, uważaj. Super. To lecimy dalej, ślizgamy się dalej. Hopsa, przez wiatrak, przez wiatrak i salto, tak jest. U, widzę baterię, tam jest bateria, tylko najpierw musimy przejść przez te cuksy. U, jej, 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 jej. Nie było to łatwe, teraz guziki. Okej, teraz. Ej, ale mnie wykiwał. Muszę znowu przez te cuksy. Nie, spadłem. Co to się stało? Teraz. Nie! O tak, dobrze, jesteśmy blisko baterii.
Uuu, super, udało się podnieść baterię. Jedziemy ją wsadzić do kapsuły. Ups, udało się, tak. Teraz uważaj, chudy, na głowę. Tak jest. I wiatraczek hopsa. I będzie salto. E, bez salta tym razem. Jedziemy dalej. Dalej. O, tam to tym, od tych zaczynałem, od tego tęczowego łańcucha. Więc nim pewnie dojadę. Wow, królik, jejku, nim, nim pewnie dojadę do kapsuły. Pach, super. To co, wsadzamy kolejną baterię.
Sterowanie obalania włączone.
Ile już, już dwie baterie, jeszcze tylko dwie. Musimy wsadzić tam baterię, aby kapsuła mogła odlecieć. I polecimy na koniec świata i jeszcze dalej. I opa! Tutaj teraz, bo wrócisz do kapsuły, chudy. W lewo, tak jest. Brawo, gdzie my jesteśmy? Wow, nie wiem, czy mi się wydaje, albo jak, podsko- jak zniżę się, tak, schylę, to szybciej jeździ chudy. Znaczy ślizga się szybciej. Co to? Szuflada, jaka olbrzymia. Idziemy po niej. Yy, ale mnie wystraszyła. Ta wiedźma mi przeszkadza, ale jest bateria, jest super. Patrzcie, bierzemy baterię, no i wracamy do kapsuły. Całkiem sprytnie nam idzie. Opa, bez salta chudy? Z baterią nie robi chyba salt. Szkoda, bo bardzo fajne te salta. Przeskakujemy i do tej tęczowej liny musimy się dostać. Szyny. Uwaga na królika. Dobrze, chudy, drugi. I schylamy się, przyspieszamy i yeah!
System naprowadzania orbitalnego gotowy.
Trzecia bateria, to jest niesamowite. Szukamy czwartej baterii. Tu, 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 tu. Szczeniaku siła! Jopa! Teraz tu, tu jeszcze nie byliśmy chyba na tym rozjeździe. Tu w lewo i jedziemy. Głowa, głowa, głowa. Dobrze, że się schyliłeś, chudy. Salto, yeah, pięknie. O, patrzcie, tu trzeba podskoczyć i pach, i zburzyć to.
O, jedziemy dalej. W podróż, ruszaj chudy. Prawie jak na deskorolce, tylko bez deskorolki, na samych butach. Chudy ma deskobuty, buty z kółkami. I opa! Tak jest. Schylaj się. W ostatniej chwili. Oh yeah! O, zła wiedźma. Jest bateria, jest, ale ucieka ode mnie. Co ja mam zrobić? Oj, chudy. To nie mogło się udać. Jeszcze raz. Skok, skok, skok i skok w przepaść. Próbujemy jeszcze raz. Skok, skok i teraz rozbieg i skok. Ale numer, następna bateria. Opa, uwaga na wiatraczek, bo cię zrzuci. Tam, tam, tam do tęczowej i do kapsuły. Jest królik, cześć królik, hello. Uciekaj przed królikiem, uciekaj przed królikiem. Dobrze, bardzo ładnie chudy. Już mamy czwartą baterię. Ciekawe, czy już nasza kapsuła wystartuje. Tutaj.
Międzygwiezdne archiwum.
Nie, jeszcze. Ojej, jak dużo. To jest pierwsza, jedna z trzech. Jeden z trzech poziomów rakiety. Zobaczcie, jest tylko czubek. Dobra, ale tutaj nam otworzyli drogę powrotną, więc... Więc szukamy dalej baterii. O, zła wiedźma, cześć! O co się... Ojej, ojej, mało co nie uderzył głową. Skacz chudy, kucaj chudy. Skacz chudy, skacz chudy, kucaj chudy, dobrze chudy. Yeah, super, jestem taki odważny. Dobrze chudy, Andy byłby z ciebie dumny, gdyby to widział. Aj, oczywiście gdyby nie jechał na studia i by nie od-, oddał zabawek do słoneczka, Sunnyside. No ale nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że wszystko się mimo wszystko skończy dobrze.
Skacz, dobrze, chudy. Yeah, uważaj na prądy, dostałeś w nogę, chudy. U, teraz zmiana kamery. Trzeba uważać na króliki, będą nas chciały strącić. Uwaga, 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 uwaga. Tak, uwaga, jest w środek. Teraz w lewo. Szybko, raz, dwa. Raz. Tak jest. Raz, dwa. Raz. Ojej, chudy. Ups. Pękają tory. Co za refleks, rudy, jestem... Znaczy chudy. <laughs> Powiedziałem rudy? Oj. Chciałem powiedzieć chudy, że jestem z ciebie dumny, no ale teraz nie wiem, czy powinienem tak mówić. Uciekaj przed królikami, proszę cię. Oj, chyba nie, wskoczyłem prosto pod niego. Najgorsze, znaczy najgorsze, najtrudniejsze w tym jest to, że jeden królik pędzi szybciej niż drugi. I to jest <laughs> wielka zmyła. Dlaczego tak? Oj, powtórka po raz kolejny. Teraz już nie powinniśmy mieć większego problemu z przejściem tego, bo to już trzecia próba, a za każdym razem jest łatwiej. I teraz do tego momentu doszliśmy, byle nie sknocić. Dobrze, chudy, tak trzymaj, tak trzymaj, tak trzymaj, tak trzymaj. Mm, na prawo musisz. No i <laughs> nie uwierzycie, to już, znaczy uwierzycie, bo widzicie jak gram, to już jest czwarta próba. Okej, robimy, lecimy dalej. Pamiętajcie, chudy nigdy się nie poddaje. Teraz, jak zaobserwowałem, chyba lepiej trzymać się zielonej i różowej linii. Na skrajną prawą nie można wyjeżdżać. Nie podoba mi się to, strasznie trudny poziom. Ej, chudy, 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 co to za akrobacje? I teraz skup się, skup się najmocniej jak potrafisz.
No i jak ja mam tu przejść? Jeszcze raz. Okej, to jest proste. To już chyba piąty raz. Liczycie? Bo ja już nie liczę nawet. Nie! Jeszcze raz. Chyba się udało. Super, udało. Ech. Okej, nie odzywam się. Jeszcze się nic nie udało.
Nie!
Tak jest.
Znowu pokrzyżowano moje niecne plany!
O, jaka wielka bateria, zobaczcie. Taka bateria chyba sama odpali rakietę.
Oho, wysokie napięcie!
Wysokie napięcie. Wskakujemy na tłoka. Najlepiej się chodzi po tłoku. Tak jest, hopsa, hopsa. To znaczy po tłokach. A tutaj co się dzieje? Tu się nic nie dzieje. Hmm, gdzie mam iść? Tutaj. Jest bateria, tak jest, super.
Ktoś zgubił baterię?
Bierz ją.
To mógł być.
Alkaliczna bateria, alkaiczna. To znaczy, to znaczy, że jest bardzo mocna. Czy na długo starcza. Pięknie chudy, super, nie spadłeś. Ale ciężka musi być, jest większa od chudego ta bateria. I hopsa.
O, odpaliliśmy maszynę. I opa! Opa! Do góry! Tak jest! Pięknie! Piękna robota, chudy.
Nigdy stąd nie uciekniecie.
Jeszcze kawałek. A cóż to za książki? Obrotowe książki. Uj, yy, chudy! Ale nic ci nie jest. Mam nadzieję, że wszystko z tobą w porządku, bo spadłeś z takiej wysokości. Naprawdę, to musiało być chyba gdzieś dziesiąte piętro, patrząc na twój wzrost, to było bardzo wysoko. I opa, opa, i uważaj teraz, chudy, tak, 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 super, jesteś najlepszy w skakaniu. Oj, są nasze książki. Wow. Oj, chudy, chudy, ostrożnie, bo spadniesz zaraz. Aj, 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 ojejku, ale mnie wystraszył. Dobrze, że nie spadliśmy na sam dół. Dobra, wejdź tu i teraz trzeba znaleźć moment. Teraz, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Udało się. I hopsa! Nacisnęliśmy przycisk. Czy ten przycisk już odpali rakietę? Czy jeszcze musimy, jeszcze dalej musimy iść? Ojej, już myślałem, że będzie koniec tych ślizgów, ale jeszcze nie, niestety nie. Piękne salta robisz, chudy, naprawdę jestem pod wrażeniem. Oj, znalazłeś baterię, jest niesamowite. Bierz ją. Jejku, chudy, ale ty się nanosisz tych baterii, co? No ale to dla, dla naszego dobra, po to, aby odpalić rakietę i polecieć hen, hen daleko, tam gdzie nie nas nigdy nie znajdzie zła wiedźma, która nas najpierw chciała zatopić w kawie w poprzednim odcinku, a teraz chce nas usmażyć w prądzie. Weź rozbieg i naprzód. Bardzo dobrze, chudy. Wow, ale się wystraszyłem. Super, trzecia bateria weszła. I co, już wystarczy? Jest, chyba wystarczy, aby odpalić rakietę.
Panie kowboju.
Tak jest, udało się, super! Dobrze, do góry przycisk i odlatujemy. Zapnijcie pasy, trzymajcie się mocno, bo lecimy. Uciekamy od wiedźmy. Trzy, dwa, jeden, start! Lecimy na koniec świata i jeszcze dalej. Udało się, udało się przejść ten poziom. Bardzo mi się podobała misja Don Bonnie. Teraz możemy śmiało przejść do i, ucieczka z więzienia. Wychodzi na to, że trafimy do więzienia. Rakietą polecimy wprost do więzienia. Ale to już w następnym odcinku, dlatego żegnam się z wami. Pa, pa, buziaczki, cześć! Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, zapraszam was do obejrzenia poprzedniego odcinka, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, pa, buziaki, cześć!